No, witam wszystkich w niedzielę, wrześniową piękną niedzielę, za oknem piękna pogoda, a ja nie mogłem wytrzymać. No nie wiadomo, w niedzielę nie powinno się robić, ale, ale tylko wtedy, że tak powiem, w sobotę, w niedzielę mam jeszcze trochę czasu, że mogę tutaj pogrzebać. I co tutaj mamy? Teraz mamy pompę hydrauliczną od Cyklopa dwa. Yy, tutaj sobie powoli rozbieram, patrzę, co jest. Jeżeli chodzi o rozdzielacze, to zostały zregenerowane, czy zregenerowane, no wymieniłem uszczelnienia, one były w dobrym stanie, suwaki. Kołpaki tak samo, nawet nie, nie wymieniałem, nie mają żadnych luzów, wszystko to chodzi elegancko, sprężyny też, zostały tylko wymienione uszczelnienia. I, i, i poskładane, wymyte, wszystko wyczyszczone, no bo widzieliście, jaki to tam był syf w tym. Myjka zdała egzamin, zobaczymy, jak to będzie działać. Yy, jakaś tam może regulacja, zobaczymy, jak to, jak to wszystko będzie pracowało. Jeszcze tutaj tylko sobie muszę to przelecieć takim remowerem do farby, żeby tam w tych zakamarkach mi pousuwał te resztki i wtedy będziemy mogli myśleć o malowaniu. No ale dobra, tutaj to byśmy mieli ten temat. Wziąłem się za przekładnię. No i powiem wam co. Co mnie zdziwiło, że są tutaj zęby skośne. Są tu zęby skośne i łożyska stożkowe. I powiem wam, no wiadomo, te łożyska są do wymiany, one... Myślę, że tylko to łożysko, jakby chciał, to by je zostawił, one tak nie ma właściwie luzu i pracuje fajnie, ale to wszystko szumi i, i tańczy na, na wszystkie strony, to wiadomo, że pójdzie cały komplet, ale... Ale co, no jedyne co mnie trochę zmartwiło, że było bardzo mało oleju. Tutaj na dnie właściwie, właściwie nie było oleju w przekładni. Yy, tutaj jakaś rdza, o, proszę zobaczyć. Mm. To tam wiadomo wszystko, ale tutaj te powierzchnie to wszystko jest ok. Tutaj, tutaj było smarowanie, olej był. No i co, i co? I nie ma tragedii, jest ok, jest fajnie. Myślałem, że będzie gorzej. E, ogólnie dodajcie mi znać, czy, czy takie łożyska występowały w takich przekładniach, czy, czy, czy to było, nie wiem, od czegoś zależne, czy bo wszędzie, gdzie właśnie patrzę sobie gdzieś tam w internecie, to te łożyska występują zwykłe, kulkowe, a tutaj są takie. Nie wiem, czy to po prostu później takie montowali, czy to można było sobie jakoś przerobić, nie mam pojęcia. No zęby skośne to wiadomo, można takie koła kupić i założyć, ale, ale jak tutaj było robione i czy było robione, no to nie wiem. Dobra, teraz jedziemy tak, pompa. No pompa, yy, nie wiem w jakim jest stanie, nie wiem czy chodzi, może ją zawiozę do, do Tucholi, niech mi ją sprawdzą. Yy, wiadomo, na odpowiednim stole, na odpowiednich yy, do tego maszynach, ale co? Tutaj można zobaczyć, nie wiem czy będzie widać, może i będzie, osiemdziesiąty czwarty rok budowy tej pompy i zobaczcie na numer. Hm, same zera, sześć zer i trójeczka na końcu.
P Z L Hydral Wrocław. Nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest. Czemu taki niski numer. No ale w tej, w tym cyklopie to dużo jest takich właśnie rzeczy. Na przykład tak jak rozdzielacze, zobaczcie. Rozdzielacz R B S szesnaście sto sześćdziesiąt. Zobaczcie, R B S dziesięć. Hm. To tam pojechałem po uszczelnienia do takiego tam, y, sklepu, gdzie zawsze kupuję, to facet mówi, no dwadzieścia lat prowadzi ten sklep, ale jeszcze takiego rozdzielacza nie miał. No zawsze te, nie? Także, także widzicie, no tutaj ciekaw jestem, co właśnie miało taki rozdzielacz, jaka maszyna wtedy. Coś tam być może miało, no na pewno miało. No różnica jest spora. No dobra, no a z tą pompą, z tą przekładnią, no to tam wiadomo, nie będzie dużo roboty, bo to tam akurat łożyska wymienić, uszczelniacz, pozakładać nowe uszczelki i, i, i będzie wszystko ok, ładnie pomalować, wyczyścić, wypiaskować. Będzie cacy. Z tą pompą zobaczymy. No pompę mówię, najlepiej dać, niech tam sobie sprawdzą, niech zobaczą, jak one tutaj te pompy pracują, bo no co, stoją na dębowo. Nie wiem, czy po prostu ja tego, ja tego tak, ale no powinno mi się wydaje chociaż coś drgnąć, a tu nic. Ale nie wiem, będę musiał dać, niech sprawdzą. To jest żaden problem. No i co, działamy. Działamy dalej.